Witajcie, Ancymony. Nie, Iza nie wyrzuciła mnie z domu, po prostu mój statyw, który myślałem, że dociągnę jeszcze do przeprowadzki, okazał się złośliwość rzeczy martwych. Zabiję go i tak po tym nagraniu. Będę bardzo brutalny. Zanim jeszcze przejdziemy do tematu, chciałbym wrócić do poprzedniego odcinka. Komentowałem w nim sytuację między Queen of the Black a Czuuxem. Bodajże trzykrotnie mówiłem o tym, że absolutnie nie będę mówił o bohaterach tego odcinka, tylko będę mówił o samej sytuacji, samym jakby pojęciu toksycznego związku oraz sposobie pisania do drugiej osoby. Mimo trzykrotnego podkreślenia ludzie i tak mówili, że jestem po stronie Julii, dosłownie nawet starali mi się to wmówić, powiedzieli, że bronię jej na siłę, że to wszystko dlatego, że ją lubię i że pomijam niektóre fakty, żeby tylko wyszło, że, że ona jest właśnie tą dobrą. No to a propos tego lubienia, to tak. czwartego lutego dwa tysiące siedemnastego.
Kogo dalej będziecie oskarżać o plagiat bycia mną?
Myślę, że najpewniej kolejne nieakceptowalne w prawdziwym życiu koleżanki, które zauważyły, że podobnie jak ty, na głupocie również można się wybić w internecie. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące siedemnastego rok.
Nie jestem nanami.
Już pierwsze sekundy pokazują nam, że, że materiał będzie naprawdę mocny. Dziewczynka ubrana dosłownie jak nanami. Wszystko. Kolczyk, szminka, włosy, sukienka, nawet ten, ten pasek na szyi, nie wiem jak choker, chyba tak to się nazywa. Sprawia, że dziewczynka, no dziewczynka, ona ma trzynaście czy tam dwanaście lat, więc to jest dziewczynka. I wygląda zupełnie tak samo. <laughs> Ale wiecie, jest, jest taka sprawa. Jeśli nie macie nic do powiedzenia, to albo krzyczcie, albo wyzywajcie, albo zacznijcie płakać, żeby wzbudzić w widzach litość. Trzynastolatki jednak najczęściej wybierają tą trzecią opcję, bo są słodkie i urocze. One, one tak myślą. piątego lutego dwa tysiące dwudziestego rok. Julcia, która jest niepełnoletnia, wraz ze swoim pełnoletnim opiekunem po prostu wpierdolili różne rzeczy, które spodobały się Julci, żeby ludzie to kupowali. Według mnie trochę szkoda. Jeśli dalej ktoś będzie twierdził, że popieram którąkolwiek ze stron, to chyba się może troszeczkę rozczarować. Rozczarować tak jak ja chyba rozczarowałem się Julką, aczkolwiek tak jak mówiłem, w filmie mówiłem tylko o samej sytuacji, ale jako człowiek po prostu zrobiło mi się dziewczyny szkoda. No ale nic, przejdźmy do głównej części filmu.
Powiem tak, gdybym ja miała coś za łóżkami i coś, co bym się bała, że wyjdzie do internetu, to nie nagrałabym takiego filmu, gdzie mówię tak mocne rzeczy na Piotrka, bo po prostu bałabym się, że mógłby użyć coś przeciw mnie.
Po pierwsze, nawiązując do poprzedniego filmu, dwadzieścia sześć reklam w czterdziestodwuminutowym filmie sprawia, że nieważne co powiesz, będziesz po prostu traciła na wiarygodności. A po drugie, nakładanie jakiegokolwiek filtra w momencie, gdy chcesz mówić o czymś poważnym, raczej ci nie pomoże.
Właśnie wracam z pogrzebu dziadka. Uff, było ciężko, serio, było bardzo smutno i No nie wiem, jakoś, jakoś, jakoś będę sobie musiał po prostu dać radę.
Za każdym razem widzę to właśnie w taki sposób.
Jeśli dalej, Piotrku, będziesz mówił, że kłamię, to mogę się posunąć do dalszych kroków. Jeśli chcesz, możemy się też zobaczyć w sądzie za znęcanie psychiczne. Dla mnie spoko i za usunięcie konta i za szantaż o nagie zdjęcia.
I to właśnie w pierwszej chwili mi się nie spodobało. Nienawidzę czegoś takiego. Ktoś przez czterdzieści dwie minuty ledwo siedzi na kanapie, mówi o tym, że co, co mu się przydarzyło, mówi, że to wszystko było ciężkie, nie może tak naprawdę w ogóle składać słów, ponieważ ciągle przerywa jej płacz, a później nie mija nawet tydzień i ona zmienia się z osoby płaczącej, z osoby zranionej w Turbo Skurwiela dwa tysiące, który ma na celu rozpierdolenie wszystkich, którzy stoją na jej drodze. I te całe straszenie sądem. W poprzednim odcinku komentowałem Czuuxa, który też powiedział, że on ma tyle dowodów, że oni mogliby się spotkać w sądzie, a teraz Julka nagle obudziła się i ona też sobie zdała w sumie sprawę, że ona ma też dowody i, i też może mu założyć sprawę w sądzie. Drogie dzieci, po pierwsze na rozprawę musielibyście zabrać swojego opiekuna prawnego, a po drugie, jeśli już naprawdę macie takie mocne dowody, żeby ktoś poszedł do pierdla na dwadzieścia pięć lat albo płacił grzywnę sto złotych, to po prostu to zróbcie. Ja wiem, że w dzisiejszych internetowych czasach może wydać się to dziwne, żeby straszenie przerodzić w coś prawdziwego, ale idźcie. No ale wracając do pierwszej części wypowiedzi, dlaczego tylko przez chwilę mi się to nie spodobało? Ponieważ w momencie, gdy wychodzimy z takiego toksycznego związku, to chcemy pokazać, że wszystko jest z nami okej i że właśnie w tym momencie zaczniemy korzystać w pełni ze swojego życia. Zaczynamy być wściekli, a komentarze naszych przyjaciół, czy jak w tym przypadku osób popularnych w internecie, mogły sprawić, że ta cała złość jeszcze została pomnożona. Jeśli ktoś był kiedyś w takim związku, to wie, że albo ma się kompletnie wysrane na daną osobę, albo chce się zemścić i, i pokazać, że, że, że się zniszczy tą osobę. No i cztery. Widzimy tylko jej Instastory. Bardzo możliwe, że po wyłączeniu tej kamerki Julka dalej się tym wszystkim cholernie przejmuje.
Póki nasz kochany Piotr się nadal nie przyzna i się nie przyzna, tylko będzie cały czas ciągnął sprawę, że to fake, to spokojnie, ja wam udowodnię, że to nie fake. Ja zrobię wszystko, żeby udowodnić wam, że wszystko, co mówiłam, wszystko, co się działo i tak dalej, to była prawda, bo ja nie mam nic do ukrycia. Gdybym miała coś do ukrycia, to bałabym się to robić.
Tutaj wracamy do taktyki Piotrka z poprzedniego odcinka. Julka wypowiada te same zdania tyle razy, że w momencie, gdy usunę wszystkie powtórzenia, to z szesnastominutowego filmu zrobi się ośmiominutowy. A, no i Piotrek się nie przyzna. Nagrał już jedną odpowiedź i będzie leciał dalej. I ty, Julka, na pewno też zauważysz, że w momencie, gdy przejdą ci już te emocje, przejdzie ci gniew, to również zrezygnujesz z całego ciągnięcia tego tematu.
Więc jeśli, Piotrku, tak jak mi napisałeś, przed wstawieniem mojego filmu załatwisz prawnie to, że wstawię ten film, to jak chcesz, to możemy to załatwić prawnie, bo jak chcesz, to możesz mi zapłacić odszkodowanie za to wszystko, bo pisało do mnie wiele osób, że mógłbyś mieć naprawdę za to problemy.
Mówiłem już coś o wielokrotnych powtórzeniach w tym odcinku.
I to nie jest szantaż.
Zgadza się, to nie jest szantaż, to groźba.
Nie pozwolę, żebyś robił z siebie aniołka i mówił, że ja kłamię i manipuluję widzami.
Gdy wiele osób ci powie, że to prawda i tak dalej,
Wiele osób z otoczenia Julki. W poprzednim odcinku również o tym mówiłem i również umknęło to niestety wielu osobom. Mówiłem o tym, że Julka ma screeny, pokazała wszystko, ma swoją wersję zdarzeń. Piotrek również ma swoją wersję zdarzeń, on tych screenów nie pokazał, a prawda może być kompletnie inna. Także pamiętajcie, kochani, jest wasza wersja, wersja tej drugiej osoby i ta prawdziwa.
za to, jak mi zniszczyłeś całe życie, psychikę, relacje z każdym, ja nie odpuszczę, ja się odegram, rozumiesz? To, to jest karma. I tyle.
Jak ja nienawidzę tego prychania, przewracania oczami i przemądrzałego uśmieszku. Ale spokojnie, Mateusz, tą dziewczynką targają emocje, tobą nie muszą. Pamiętajcie, Ancymony. Toczy się wojna z Psycho Couple. Wróg nie może dotrzeć do granicy dwustu tysięcy widzów przed nami. Walczcie, mając w sercu rodzinę i przyjaciół. Walczcie do samego końca. Albo my, albo oni. Co, co to było?
Mam nadzieję, Piotrek, że jesteś z siebie dumny i że nie uda ci się nigdy w życiu już uratować swojej kariery, bo zasługujesz na ogromną nauczkę i ludzie zobaczą, jaki jesteś po prostu.
I tutaj, żeby po raz kolejny nie mówić o emocjach i roztargnieniu, po prostu pomijamy tą kwestię, aczkolwiek dalej mamy ją gdzieś w głowie. Właśnie takie rzeczy powodują zwiększenie hejtu na jakąś osobę. Wszyscy wiemy, jaki jest internet, nie? Ludzie po prostu lubią dowalić innym ludziom, bo tak. Ale w momencie, gdy jakaś osoba zaczyna mówić na drugą osobę coś bardzo niefajnego i daje jakby przyzwolenie albo nawet taki, no gdzieś tam podprogowy rozkaz swoim kochanym widzom, oni tylko na to czekają, ponieważ raz, że chcą, to dwa, że jeszcze ich idol mówi, że powinni. Nigdy czegoś takiego nie pochwalałem, nigdy czegoś takiego nie będę pochwalał, ale w poprzednim filmie powiedziałem podobną rzecz, że żadne zachowanie nie daje przyzwolenia na to, żeby w taki sposób, jaki był ukazany w poprzednim filmie, pisać do drugiej osoby. I tak samo tutaj żadne zachowanie, żadne roztargnienie, czy nie wiem, emocje, które teraz nami rządzą, nie daje przyzwolenia na to, żeby rozkazywać albo zachęcać swoich widzów do tego, żeby hejtowali i robili wszystko, żeby tej drugiej osobie tylko było źle.
Gdybyś się przyznał do błędu, ja nawet bym ci to potrafiła wybaczyć. Nigdy bym w życiu już do ciebie nie wróciła, ale powiedziałabym spoko, w porządku, odpuszczam ci.
Nie wierzę w to, cholera, ja wiem, że jestem straszny i to się nie zmieni, ale za cholerę w to nie wierzę, szczególnie, że pod koniec tamtego poprzedniego odcinka Julka powiedziała następujące słowa.
Liczę po prostu, Piotrek, że zrozumiesz w końcu i przyznasz się do błędów i, i sobie pomożesz po prostu.
Powodzenia, ja będę czekać zawsze, no nie? Chciałam jeszcze dodać, że nasz niewinny Piotruś Aniołek mm, dwa dni później, jak zerwałam z nim kontakt i się od niego odcięłam, pisał już do Martyny Pysi, gdy mówił mi, że od dwóch miesięcy nie będzie miał z nią kontaktu i że na zawsze już nigdy w życiu do niej nie napisze ani nic takiego.
Przepraszam, że zrujnuję niektórym wizję świata, ale najczęściej w ten sposób to wygląda, że w momencie, gdy coś się u nas dzieje albo ktoś powiedział bardzo dużo niefajnych rzeczy na nasz temat, to my chcemy się z kimś spotkać albo z kimś po prostu pogadać. Szczególnie, kurwa jego mać, że Julka na tym samym story tego samego dnia już pokazała, że idzie gdzieś na imprezę, a dwa dni po tym story, które właśnie oglądamy, opublikowała film, na którym jest z jakimś chłopem, żeby pokazać, jak bardzo jest wyzwolona, jak bardzo ma wszystko w dupie. Żeby oczywiście nie było, kochani, ja się absolutnie nie wczuwam w tą sytuację w ogóle. Po prostu z niektórych sytuacji mam naprawdę niezły ubaw.
I jeszcze pisze do mnie bardzo dużo lasek, że on do nich zarywał w tym czasie i w ogóle, i że dziękuję, że je ostrzegłam, więc no rzeczywiście naprawdę
Mogły to również być dziewczyny, które w jakiś sposób chciały pokazać jedność albo wsparcie, bo na przykład Czuux kiedyś odpowiedział na ich relację serduszkiem. Możliwości jest naprawdę dużo.
tyle osób było tego świadkami, że mam nadzieję, że wszystkie osoby, które przy tym były teraz, oznaczą mnie na story i wypowiedzą się na ten temat i ja to wstawię, bo zniszczymy cię, Piotrek, wszyscy zobaczą, jaki byłeś. I serio, ja nie wiem, czy ja mam moją mamę zaprosić, żeby ona potwierdziła, yy, jak ja cierpiałam i jak ona to wszystko widziała, czy co.
Tutaj chciałem tylko nadmienić, iż mama Julki pisała do mnie trzy lata temu, gdzie cisnąłem jej córkę i teraz po poprzednim filmie również do mnie napisała. I teraz to akurat bardzo pozytywnie, więc jestem ciekaw, jaka będzie reakcja na ten film, który teraz oglądacie. No ale wracając do tematu, przepraszam bardzo, ale kim jest jej mama dla nas, dla widzów, dla świadków tej całej sytuacji i kim są jej znajomi dla nas? I w ogóle co nas to obchodzi? Kochani, ja wiem, emocje emocjami, ale jak macie swoją paczkę, taką prawdziwą paczkę, to choćby nie wiem co się działo, to oni zawsze staną za tobą. Mogą z tobą pogadać, mogą powiedzieć, co im się nie podoba, ale jeśli to jest taka prawdziwa paczka, to zawsze za tobą staną.
Więc jeśli moi znajomi będą mnie oznaczać na story i byli po prostu świadkami, to ja to wstawię, po prostu udowodnię, że to prawda i tyle, nie wygrasz ze mną.
Okej. Im więcej znajomych Julki potwierdzi wersję zdarzeń Julki, tym chyba bardziej zacznę wierzyć Julce. W końcu nie mamy żadnych powodów, żebyśmy nie wierzyli jej znajomym, prawda?
Chciałabym jeszcze dodać, że W dniu, kiedy trafiłam do psychiatryka, bo chciałam sobie odebrać życie, jak nie mogłam wytrzymać już po prostu z tymi szantażami i w ogóle i to było chwilę po tym, jak usunęłam Instagrama.
I to jest bardzo ważna kwestia, której nie poruszyłem w poprzednim filmie. Możliwe, że byliście świadkami takiej sytuacji, albo samemu w takiej sytuacji byliście, albo gdzieś tam o takiej sytuacji słyszeliście, ale czasami człowiek w momencie, gdy ktoś chce z nim skończyć ten związek, to zaczyna zachowywać się irracjonalnie. To jest taki mechanizm obronny, albo zaczyna sobie coś robić, albo nie wiem, zaczyna się ciąć, albo właśnie dochodzi do takich sytuacji. I ta druga osoba w momencie, gdy ma wybór albo być z kimś, albo nie być z kimś i bać się o to, że zostanie posądzona o jakąś tragedię, również może mieć całkiem niezły mętlik w głowie. Absolutnie nie mówię, że Julka zrobiła to specjalnie, ale wiem, że takie sytuacje istnieją.
Nie wylogowałam się z mojego komputera. Właśnie, z mojego komputera, gdzie moja mama weszła na mojego komputera, jak byłam w psychiatryku i przesłała Oldze i wszystkim screeny, co mi Piotrek pisał.
Z tego co pamiętam, to screeny, które wypłynęły, były z telefonu. Były screenami z telefonu, więc tutaj komputer. To znaczy, ja się nie czepiam, tak po prostu sobie głośno pomyślałem.
No to chyba tyle.
Ostatnio nauczyłem się, że w momencie, gdy youtuber mówi podsumowując, albo to by było na tyle, to tak naprawdę ani nie jest podsumowanie, ani to nie jest to by było na tyle, ponieważ przed nami jest jeszcze dziesięć minut i takich podsumowań i to by było na tyle mamy jeszcze bardzo dużo.
Już nawet idę wyjebać swoje zdjęcia ze ściany, bo ja nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Rozumiesz? You're dead to me.
Powiedziała osoba, która chciała sobie odebrać życie.
Jeszcze tak chciałam dodać,
O cholera, inny filtr, teraz zacznie się poważnie, co?
bo jednak w tym internecie działałam i też pracowałam na to, a nie obijałam się, bo powiedziałeś to, jakbym co najmniej z niczego miała ten fame.
Nie z niczego, tylko z na nami.
Skoro screeny są fejkowe, to uwaga.
Okej, kolejna zmiana filtrów. W tym momencie pojawiło się na jej twarzy aż dziewięć bulbazaurów, więc teraz dopiero zacznie się ostro.
Była u mnie przyjaciółka Blanka, zanim trafiłam do psychiatryka. I jakby siedziałam i pisałam z Piotrkiem, praktycznie płacząc, i ona siedziała obok mnie. I jak się okazało, robiła zdjęcia po prostu z ukrycia tego, co piszę. Tam widać mój stary pokój w tle, moje paznokcie i mojego case'a starego, więc tego, Piotrku, nie podrobię.
Nie żebym nie wierzył Julce, ale troszeczkę ciężko mi uwierzyć w to, że ktoś siedzi przy nas i robi zdjęcie, które absolutnie nie wygląda na zoom, a na pewno nie na taki zoom, który został zrobiony z drugiej części pokoju, tylko wiecie, jak ktoś tutaj ma telefon, wy trzymacie telefon tu i ktoś robi zdjęcie tu, raczej byście go zauważyli. Oczywiście nie to, żebym nie wierzył Julce.
Człowieku, ja myślałam, nie wiem, patrzę, przepraszam, pomyślałam, o, przeprosi, ale nie, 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 to bejcik, bo wiecie, stracił wszystkie współpracę i tak dalej.
W sensie tak mi się wydaje, że straci albo stracił.
Nie straci. Świat tak nie działa.
To udawajmy, że przeprosi, tak? Udawajmy, że przepraszam, a tak naprawdę pierdolmy o kocie ogonie.
Julka przez kolejne dwie minuty pokazuje screeny rozmów z koleżankami i same wypowiedzi koleżanek, które stają po jej stronie, więc z oczywistych powodów przejdziemy dalej.
Piotrek dalej się nie poddaje, a Piotrek dalej ciśnie ze swoją karierą. A Piotrek dalej obserwuje coraz więcej instagramowych dup. Szkoda mi ich po prostu i tyle. Szkoda mi was, dziewczyny.
W momencie, gdy chcesz pokazać, że masz wywalone, nie zwracaj uwagi na to, że ktoś zaobserwował nowe dziewczyny na Instagramie. Tak, Ancymony, jest to koniec relacji na Instagramie Julki. Jednak znalazłem coś, co sprawiło, że straciłem resztki obojętności względem Julki. Teraz obejrzeliśmy Instastory, na którym odpowiadam całą sytuację, wiecie, zdenerwowana. Wcześniej obejrzeliśmy czterdziestodwuminutowy film, na którym Julka ciągle płacze i nie może dojść do siebie. Natomiast w momencie, gdy zaczęła być z Czuuxem, na swojego TikToka wrzuciła taki film. I jak go zobaczyłem, to tak zacząłem mieć wysrane ten cały płacz i na tą całą sytuację, że więcej do niej nie wrócę. Kochani, dziękuję, że przez ostatnie dwa lata obserwowaliście właśnie mnie na tej ściance. To jest ostatni film w tym mieszkaniu, więc mam nadzieję, że do tych odcinków będziecie podchodzić jakoś tam troszeczkę nostalgicznie. Tak samo jak część z Was podchodzi nostalgicznie do tych filmów z, z mojego rodzinnego domu, tam gdzie w tle był pokój. Dziękuję patronom oraz wszystkim osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, na którym bawię się analogiem, analogami. Fotografem się ogólnie bawię. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye. Będziecie tęsknić za tym kątem? Jeszcze kilka dni i będzie inaczej. Ale będzie fajnie.